Cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Przez świat z modami, odcinek numer 25. Można powiedzieć, że to jest pewnego rodzaju jubileusz, ponieważ jest to ćwierć setki. Cieszę się, że udało nam się dojść tak daleko. Wiem, że dosyć rzadko wychodzą te odcinki, ale jednak one wychodzą i do jakiejś liczby cały czas dochodzimy. Mam nadzieję, że tych odcinków będzie coraz więcej, będą one wychodziły coraz częściej, tak żebyśmy mogli dojść do jakiejś sensownej, ciekawej, fajnej liczby. Dobra, na pewno osoby, które były bardziej spostrzegawcze, pewnie spodziewają się, co będzie w dzisiejszym odcinku. W ostatnim odcinku mówiłem troszkę, że jak gdyby będziemy wykorzystywali produkty ze pszczół, więc na pewno stworzymy dzisiaj Carpenter i Centrifuge. To są dwie rzeczy, które dziś na pewno stworzymy, ale zanim do tego przejdziemy, troszkę rozwiniemy nasz system Logistic Pipes. Zauważyłem, że tutaj w ogóle nie stworzyłem bardzo ważnej rzeczy, czyli Automatic Crafting Table. Automatic Crafting Table, Wooden Gear i Wooden Gear potrzebujemy both 4 sztuki. Request i szybko stworzymy przy okazji naszego workbencha 4 sztuki. Raz, dwa, trzy, cztery. Ponieważ chciałbym jak gdyby stworzyć jak gdyby dwie rzeczy, dodać do naszego Logistic Pipes. Po pierwsze właśnie Automatic Crafting Table, to będzie pierwsza rzecz, czyli przy okazji będziemy potrzebowali na pewno Crafting Logistic Pipes, jeśli dobrze pamiętam. Basic Logistic i chyba to się tworzyło razem z Glowstone'em. Tak, Glowstone Basic, czyli 4 sztuki Glowstone'a potrzebujemy dokładnie. Raz, dwa, trzy, cztery. No i to połączmy. Crafting, crafting. Resztę oczywiście odłożymy do naszego ekwipunku. Dobra, mamy 4 sztuki naszych wooden gear, które potrzebujemy właśnie, żeby stworzyć Automatic Crafting Table. W sumie źle zrobiłem, bo za mało wziąłem tego wooden gear. Jeszcze jedno na pewno musimy stworzyć. 4 sztuki request i na pewno jeszcze jedno, jeśli chodzi o crafting. Jedna sztuka, pyk, pyk, raz, dwa, trzy, cztery. Super, za chwilę powinno dojść do nas 4 sztuki wooden gear. O, jeden, drugi. O, gdzie reszta? Hello? O, jest. Trzeci i czwarty. Dobra. No i teraz ze spokojem możemy jak gdyby stworzyć kolejny system logiczny.
Jedno. Aj, nie to. Pyk. No, <laughs> nie to. Pyk, crafting, crafting table, wooden gear. Wejdźmy do naszego crafting logistic, import, mamy automatic crafting table. Zobaczmy, czy wszystko działa. Przywołajmy jakiś automatyczny crafting request. Zobaczymy, czy to wszystko działa. No. Missing one crafting table. A, nie nauczyliśmy naszego systemu, jak stworzyć crafting table. Więc stworzymy więcej naszego, poszerzymy bardziej nasz logiczny system. Tutaj widzę, że nie mamy żadnych. No dobra, stworzymy kolejny. Czemu by nie? Odłożymy to do naszej skrzynki, która jest najbliżej. I przywołamy nasz Automatic Crafting Table. Request. Request successful, czyli za chwilę. O, widzieliście pewnie, że itemy szły w odpowiednie miejsce. Deski też poszły, pyk, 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 pyk. No i dawaj nasz finalny produkt. Poszedł? Nie poszedł? Mam nadzieję, że za chwilę tutaj będzie. O, nasz automatyczny crafting table. Aha, może stwórzmy jeszcze jeden. Teraz tak, jeszcze na pewno potrzebujemy missing one crafting table. No już ci robię, no. Spokojnie. Co się wyrywasz? Dobra. Deski, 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 deski były gdzieś tutaj. O, trzy sztuki. Co za niefart. Jedna sztuka. Mamy nasz crafting table. No. Boż. Nie tak. Nie to miałem zrobić. Więc tylko wziąć drewno, zamienić to na deski i te deski wrzucić do automatycznego crafting table, a nie stworzyć crafting table. Myśl, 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 myśl. Dobra. Wrzucimy nasz crafting table. Skonfigurujemy odpowiednio, zimportujemy. Mamy crafting table. Nauczyliśmy, jak tworzyć crafting table. Teraz jak gdyby możemy ze spokojem przywołać nasz automatyczny crafting table. Request successful. Teraz jak gdyby wszystkie komponenty, które są potrzebne, może jak gdyby stworzyć w poszczególnych skrzynkach, tak, w poszczególnych automatycznych craftingach, ponieważ gdzieś tutaj jest wooden gear, tutaj mamy oczywiście crafting table, a tu mamy automatic crafting table. No i teraz oczywiście, znając te wszystkie procedury, jak się co tworzy, może przywołać mi to, co właśnie chce. Dobra. Chcieliśmy stworzyć jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Mianowicie, tak jak mówiłem, stworzymy Carpenter. Carpenter i Centrifuge. Carpenter. Zacznijmy od Carpentera. I do tego potrzebujemy jak gdyby Sturdy Machine. To jest Bronze Ingot. Bronze Ingot tworzy się przez Tin i Copper. Tin i Copper. Ta skrzynka. Weźmiemy, stworzymy tego troszkę więcej. A mamy w sumie Bronze Ingot, więc nawet nie mamy co się przejmować. Ale mieliśmy jeszcze wziąć dwie sztuki glowstone'a. Wziąć nasz Basic Logistic Pipes. Ekwipunek. No podnieś się. Dobra, Crafting Logistic Pipe. Teraz ładnie możemy stworzyć Sturdy Machine. W taki sposób się tworzy. Crafting Logistic Pipe. Podłączyć. Zaimportować. Mamy Sturdy Machine. Można byłoby jeszcze nauczyć nasz system. Wiecie co, nauczymy. W sumie nauczymy, bo to jest dosyć, dosyć ważna sprawa, bo nie zawsze będzie bronze ingot. W związku z tym weźmiemy jeszcze jeden Automatic Crafting Table. Zobaczcie, że jak gdyby krok po kroku ile można tutaj zdziałać. Już mamy dokładnie 12 sztuk automatycznych craftingów i ten system na pewno będzie cały czas się powiększał. Jestem ciekawy, ile tych automatycznych craftingów będziemy mieli na samym końcu serii. Na pewno sporo, ale to oczywiście z biegiem czasu. No, dawaj mi automatyczny crafting table. Oczywiście nie mam Basic Logistic Pipes, więc muszę też stworzyć Basic Logistic się tworzy poprzez Basic Logistic Pipe. No. Czemu nie pokazujecie mi, jak się tworzy Basic Logistic Pipe? Crafting. Basic. Seriously? Diamond Gear? Diamond Transport Pipe? Gold Gear? Czy tutaj mogę stworzyć Gold Gear? O, to... O, mogę. Czyli tam były dwie sztuki Gold Gear. Chyba wydaje mi się, że gdzieś miałem Diamond. No pewnie, że mam. Diamond mam. Potrzebujemy jeszcze szkło. Torcze redstone'owe. Dwie sztuki. <clears throat> Wiem, że miałem gdzieś patyki. Wydaje mi się, że patyki miałem w tamtym miejscu. O, jeden patyk oczywiście, jak zwykle za mało. Dobra, szybko stworzymy.
Mamy torcze, mamy za chwilę, tak, mamy gold gear. Dwie sztuki. Co jeszcze? <clears throat> A, szkło. Szkło, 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 cztery sztuki. Dobra. Teraz stworzymy. Nie to, zawsze nie ten przycisk naciskam. Szkło. Gold Gear. Redstone Torch, Basic Logistic. No i teraz z glowstone'em. Swoją drogą muszę tutaj przynieść więcej glowstone dust, bo widzę, że mi się powoli kończy. Jedna sztuka. Crafting Logistic, Bronze. I jeszcze potrzebujemy na pewno 3 sztuki kupra, czyli miedzi, tinu i no i stworzymy oczywiście. Mam już automatyczny crafting table? Nie stworzyłem? Wydawało mi się, że tworzyłem, ale jeśli nie ma, to w takim razie niestety musimy stworzyć. No nie mam. Odłożymy w tym czasie niepotrzebne rzeczy, bo troszkę nam się robi bałagan, a tego zbytnio nie lubię. Potem ciężko jest się połapać, gdzie co jest. Odłożymy do naszego Alchemy Bag niezbędną rzecz. A w sumie w tym momencie ona jest nam zbędna. Dobra, mamy jedno. Tworzymy 13. system logiczny, automatyczny również. Copper, tin, bronze ingot, crafting. Skonfigurujmy, zaimportujmy. Wszystko działa. Cóż więcej chcieć. No dobra, czyli teraz jeżeli możemy stworzyć Sturdy Machine, myślę, że dwa ze spokojem mogę przywołać. Request. Zobaczymy, co jeszcze potrzebujemy do naszego Carpentera. Carpenter. Szkło i więcej bronze ingot. Bronze ingot oczywiście mamy tu. 6 sztuk potrzebujemy. Szkło 2 sztuki. Przy okazji zobaczymy, co jeszcze potrzebujemy do naszego Centrifuge. Centrifuge. Copper, Sturdy. No, dobrze, że stworzyłem dwie sztuki. Bo jak widać, to się nam opłaci. I jeszcze dwie sztuki szkła.
Dobra. I akurat mamy Sturdy Machine. Jedna sztuka. Druga sztuka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dwie sztuki. Carpenter. Z tego stworzymy Centrifuge. I jeszcze będziemy na pewno potrzebowali item Teleport Pipe. O, nie. Będziemy potrzebowali... O, chwila, chwila. Stone Conductive Pipe. Jedną sztukę, tak. I jeszcze będziemy potrzebowali na pewno... Nie ma, dobra. Czyli możemy to zamienić na... No. Jak to się nazywało? Już wam mówię. Skraftuję i wam powiem. Power Teleport Pipe. O właśnie. Na dole zobaczymy, jaką tam musimy ustawić frekwencję, żeby przesyłać energię, ponieważ nasze dwie maszyny, które będziemy tworzyli, które stworzyliśmy w sumie, ale które będziemy wykorzystywali, no potrzebują Frequency 1. Potrzebują no, energię niestety. Będziemy potrzebowali na pewno jeszcze wodę, więc jedno wiaderko w sumie mam w naszym ekwipunku, ale no dobra, jedno wiaderko powinno wystarczyć. Mam przynajmniej taką nadzieję. To jest w brązowym. Jedno wiadereczko. Weźmiemy trochę wody i na razie stworzymy, tymczasowo oczywiście, bo prawdopodobnie to miejsce się zmieni, ale tymczasowo myślę, że pójdziemy do pszczół, tam stworzymy naszego Centrifuge. Aha, wiem czego nie wziąłem oczywiście, to jest standardowe, ale jak myślę, że mogę to przywołać w innym miejscu. Przywołam itemy, które będę potrzebował w naszym pokoju od Thaumcrafta. Mam nadzieję, że wszystko co potrzebne będę mógł przywołać, że to wszystko jest na miejscu. Dobra, no lecimy do góry, do góry, do góry, do góry. A, swoją drogą, nie wiem czy zauważyliście, jak będziemy za chwilę przechodzili, to poprawiła mi się troszkę aura. O, teraz właśnie było to widać. Był taki potężny skok w naszej atmosferze, jeśli chodzi o wiz, co jest dobrą sprawą. Muszę jeszcze oczywiście wyciągnąć nasz Remote Orderer i przywołać tak. Na pewno potrzebuję dwie sztuki redstone'a. Dwie sztuki. Potrzebuję na pewno tinu. Cztery sztuki. Teraz gdzie jest tin? I glass pane dwie sztuki przy okazji. Jeden diament. I teraz znajdźcie mi tutaj tinu troszkę. Troszkę tinu. Trzecia bronze. Raffinet, Copper. <laughs> Ale gdzie jest tin?
Silver ingot. No znalazłem już wszystkie rodzaje, ale oczywiście tego właściwego znaleźć nie mogę. Może tak po kolei polecę, będzie chyba szybciej. Tak, pewnie większość z was już znalazła i się śmieje, Boże, co to za ślepota ruska, że nie może znaleźć tego przedmiotu. No ale cóż, musicie mi to wybaczyć, bo naprawdę nie mogę tego znaleźć. <laughs> Gdzie jest tin? Ha? Jest tin! Koło kupra. 4 sztuki potrzebuję. Jezus. No trudno, no nie zauważyłem tego za pierwszym razem. Dobra, chodźmy do góry. Zobaczymy też przy okazji, co się dzieje z naszymi pszczołami, bo to też jest bardzo ważna sprawa. I przy okazji też skrzyżujemy je inaczej. Kto wie, może jakiś nowy rodzaj powstał. Cultivated, Meadow, Meadow i Common, Meadow i Cultivated. Cultivated z Common, Meadow Drone z Cultivated Princess, Meadow Princess z... Nie, a dobrze. Z Cultivated Drone. I tu weźmiemy jeszcze, myślę, Common Princess z Meadow Drone. Zobaczymy, co z tego powychodzi. Common Princess. Zobaczymy, co tu w ogóle powstało. Cultivated, Cultivated, Meadow i tu pewnie będzie Common. No dokładnie. Myślę, że tymczasowo mogę ustawić nasz Carpenter w tym miejscu, natomiast nasz Centrifuge w tym miejscu. Oczywiście potrzebujemy nasze rury. Dwie sztuki. Dobra. Raz, dwa. Power EEE frequency 1 can receive true. Super. Centrifuge. Mamy tu jak gdyby honeycomb. Przy okazji będziemy jak gdyby to przetwarzać. Otrzymamy beeswax i honey drop. Dobra, a tutaj oczywiście potrzebujemy... Nie mogę gdyby wrzucić tej wody? A, mogę. Już myślałem, że wody nie mogę włożyć. I tutaj, jeśli dobrze pamiętam, ustawiało się recepturę naszego Beeanalyzera. No dobra. Co dalej?
Czemu nasz... Może gdyby to zamienimy. Nie, może energia nie dochodzi, nie mam pojęcia. Can receive true. Może za mało wody. Rzeczywiście, za mało wody, wiecie? Z tego, co ja pamiętam, potrzebne były dokładnie dwie sztuki wody, ale mam nadzieję, że tym razem się nie mylę. Takie mam przeczucia, że jest za mało wody. Jeśli mam rację, to super. Jeśli nie, to jestem troszkę zakłopotany, ponieważ no w tym momencie jak gdyby nie wiem, co tak naprawdę może zakłócić pracę, co innego może zakłócić pracę naszego Carpentera. Jak dobrze, że mamy właśnie ten Electric Jetpack, bo można bardzo szybko się przetransportować z jednego miejsca na drugi. No dobra. I wrzucimy wodę. Tak, tak jak myślałem, to jest zbyt mało wody. I teraz powinniśmy dostać nasz efekt finalny, czyli Beeanalyzer. To, czego właśnie cały czas chcieliśmy. Prawdopodobnie w drugim naszym Centrifuge właśnie mamy Honey Drop. Tutaj mamy nasz Beeanalyzer, który możemy wyciągnąć. No i możemy bawić się teraz naszymi pszczołami. Dobra. Gdzieś tutaj był... Weźmiemy Common Queen. Wrzucimy do Beeanalyzera. Oczywiście Honey Drop, Common Queen. I teraz mamy wszystkie informacje o naszej pszczole. Czy naszej królowej w sumie. Species, czyli Common Forest, tak zostało to stworzone. Lifespan shorter, shorter, speed slowest, czyli szybkość, lifespan, czyli krótkie życie ma, czyli potrzebuje jak gdyby kwiatów. No, area 9 na 3 na 9. Efektów żadnych. Klimat normalny, temperatura żadna. No i tu nic ciekawego nie ma. Czyli czy pracuje w ciemności, czy potrzebuje kwiatów, czy pracuje bez kwiatów, czy pracuje w jaskiniach i tak dalej, takie duperele. Co może wytworzyć? No oczywiście honey drop, czyli to, co wcześniej pokazywałem wam. No i na końcu co z czym jak gdyby już mutowaliśmy. Czyli będziemy teraz bawili się z wszystkimi pszczołami. Ja jak gdyby wszystkie potem je posprawdzam. Wszystkie będę jak gdyby krzyżował i tak dalej, żeby dostać jak najwięcej rzeczy.
No ale w tym momencie jak gdyby więcej nic poradzić nie możemy. Przez każdą królową jak gdyby sprawdzimy, zobaczymy, które są najlepsze, co one wszystkie dają. Cultivated, no zbyt wiele się one nie będą różniły, ponieważ one żyją na tym samym biomie, nie są jak gdyby to zaawansowane zbytnio, więc no raczej zbyt dużo nie możemy oczekiwać po nich. Nie będą się zbyt dużo różniły. O, tutaj mamy oczywiście possible produce troszkę inne, ponieważ tam mieliśmy, nie wiem czemu, aha, dwie sztuki honey, nie honey drop, tylko a, to się nazywało? Honeycomb, dokładnie dwie sztuki tam mogliśmy wytworzyć. Tutaj niestety przy tym tylko jedną. No i tutaj też mamy mutację. No i Cultivated Drone, Cultivated Queen ostatnie. I też tak samo, jeśli chodzi o tą, co wcześniej już patrzyliśmy. Podkładamy wszystko, ponieważ na razie nam jest to niepotrzebne. Stworzyliśmy jak gdyby pierwsze rzeczy, które są bardzo potrzebne, żeby dalej krzyżować nasze pszczoły. Mam nadzieję, że to teraz będzie troszkę szybciej. I jeszcze myślę, że stworzymy jedną dzisiaj rzecz, jedną ostatnią. Zauważyłem, że jak gdyby troszkę za wolno nam idzie, jeśli chodzi o rozwijanie naszego systemu z Equivalent Exchange. W związku z tym jak gdyby przerzucimy, mam nadzieję, że mam wystarczającą ilość EMC, żeby w ogóle to zrobić. Zobaczymy za chwilę. To się nazywało condens, nie, nie condenser? Nie, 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 nie. Nie condenser, tylko Energy Collector. Nasze kolektory. Teraz chcemy jak gdyby kolektor MK2. Do niego potrzebujemy Dark Matter. Będzie ciężko to stworzyć. O! Dark Matter z Block of Diamond i Aeternalis Fuel. Szczęście Aeternalis Fuel mamy bardzo dużo. Naprawdę bardzo, bardzo dużo, więc nie musimy się o to obawiać. Zobaczymy jeszcze, ile mamy. Czy na jeden blok diamentów to wystarczy? No niestety 8 sztuk, ale wydaje mi się, że mamy troszkę tego na dole. Mogłem w sumie odłożyć nasz Beeanalyzer w skrzynce, gdzie mieliśmy te pszczoły, no ale już jak wziąłem, to trudno. Teraz będę z tym cały czas latał niepotrzebnie. No cóż, weźmiemy diamenty. Czuję, że już mi zasycha w gardle. Że już chyba za dużo mówię. <clears throat> No ale czegoś nie robi dla was. Czuję w ogóle po gardle, że już jak gdyby odbiera mi mowę. Dobra, może weźmy i zróbmy dzień, bo tam pszczoły w tym momencie nie pracują.
A fajnie by było, żeby pracowały cały czas, kiedy jestem na tym świecie. Dobra, teraz myślę, że mogę stworzyć blok diamentów. Zobaczymy, na ile mi starczy. Raz. O. Dwa. I to było wszystko, co mogłem tutaj stworzyć. 4000. Wiecie co? Nie, w sumie jak to wrzucę, to mi nic nie da. Tutaj miałem wcześniej obsydian, ale chyba go już zabrałem stąd. Stąd, o, 4 sapphire. Proszę. Akurat będzie na jeden diament. I będziemy mogli stworzyć kolejny blok diamentu. Super. Bo to nam się bardzo przyda, przynajmniej jeszcze bardziej rozwiniemy nasz system z Equivalent Exchange. No i teraz możemy jak gdyby stworzyć to, na co od dawna oczekujemy. Czarna, w sumie ciemna materia, dark matter. No i teraz jak gdyby, co potrzebujemy jeszcze, żeby stworzyć nasz MK2? Glowstone'a, Energy Collector i Dark Matter. Glowstone. Wiecie co? Może stworzymy sobie Glowstone'a właśnie stąd. 42 sztuki. Ho, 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 ho. Na co to nam wystarczy? Na ile sztuk? Na 10. 10 sztuk to jest za mało. Jeszcze weźmiemy ze dwie sztuki Aeternalis Fuel. 45. Dobra. Teraz 11 sztuk. 21. Tyle powinno wystarczyć ze spokojem, żeby chociaż ze 3 sztuki stworzyć. Raz, dwa, trzy. Ten czwarty będzie musiał troszkę poczekać. No niestety nie jestem w stanie jak gdyby stworzyć wszystkiego naraz. Receptura dość prosta. 21 sztuk. Idealnie w sumie mamy. Idealnie. No świetnie. Kolektor MK2. Za chwilę zobaczycie różnicę między jednym a drugim. Teraz jak szybko nasze EMC trafia do naszego relaya. Bardzo dobrze, ponieważ dzięki temu będziemy mogli o wiele, wiele szybciej wytwarzać tą energię. Więcej diamentów, będziemy bardziej zaawansowani, jeśli chodzi o Equivalent Exchange. Będziemy mogli przejść, przeszliśmy w sumie już na czarną materię, potem w sumie ciemną materię, potem przejdziemy na czerwoną materię. Będziemy przechodzili do różnych pierścieni, różnych rzeczy, które będą nam spowalniały czas, będą dawały nam różne produkty, więc naprawdę będzie sporo się działo w najbliższym czasie, jeśli chodzi o Equivalent Exchange. Jeszcze na pewno muszę bardziej rozwinąć Thaumcrafta, ale do tego też ze spokojem dojdziemy. Powoli, powoli jak gdyby staje się coraz bardziej zaawansowany.
No już widzę, że gra też troszkę nie domaga, więc to chyba jest znak, żeby ten odcinek już w tym momencie kończyć. Zobaczymy. Dobra, Beeswax, Honey Drop. O, już zaczyna się wcinać gra, znaczy, że no słuchaj Guti, wyłączaj tą grę, bo już za dużo nagrywasz. To jest twój czas, żeby już skończyć w tym momencie ten odcinek. No, tak jak mi to ta gra przypomina, tak i ja będę kończył ją w tym momencie. Jak już widzicie, no już zbyt często są te ścinki. To jest właśnie jeden z efektów ubocznych, które nie są zbyt fajne, czyli jak gdyby gram na tej paczce, to po 20-30 minutach zaczynają się takie ścinki, że praktycznie nie da się już nic zrobić i trzeba od nowa zresetować grę. Nie wiem, dlaczego tak jest, ponieważ no, na innych nowszych paczkach to się nie dzieje, tylko i wyłącznie na tej paczce, którą ja stworzyłem. I to się oczywiście też stało dopiero w momencie, kiedy troszkę bardziej rozwinąłem system. No dosyć dziwne, ale na to nie mogę nic poradzić, więc będę grał na takiej paczce, jaką mam cały czas, tak długo, aż jak gdyby nie rozwinę ją do końca i nie stwierdzę, że to jest koniec serii. Na razie tego nie planuję, nie przewiduję, będę dalej dążył do rozwinięcia swojego świata tak, żeby go całkowicie zautomatyzować. No i cóż, myślę, że to już będzie wszystko w tym odcinku, co chciałem wam dzisiaj powiedzieć, przekazać, pokazać. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, jeśli tak, to oczywiście łapki w górę. No i cóż, myślę, że to wszystko, tak więc trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa!